Siemka, witam Was po przerwie. Troszeczkę mnie nie było, no ale teraz myślę, że troszeczkę więcej tych filmów powrzucam, bo jest więcej czasu. Przyszła jesień, moja ulubiona pora roku. Nie jest tak wszystko pozarastane, także pośmigamy i poszukamy tych fajnych tematów i miejsc. I co dzisiaj proponuję? Proponuję Wam Wielką Sowę, a właściwie jej szczyt, bo same okolice Wielkiej Sowy to też jest kopalnia tematów. No ale nie wszystko naraz. Dzisiaj pochodzimy po szczycie Wielkiej Sowy, mniej więcej po szczycie. I pokażemy jakieś takie fajne miejsca. Jak wiecie, sama wieża jest w remoncie i będzie zamknięta na troszkę, już któryś tam jej remont, ale to dobrze. Będzie fajnie wyremontowana. A my pochodzimy i pokażemy jakąś alternatywę, bo wiem, że lubicie w te miejsca chodzić, na Wielką Sowę, ale zawsze głównym celem była wieża, a teraz wieża jest zamknięta, także może coś, coś innego w okolicach szczytu. No i poznacie tą okolicę fajną tego szczytu, bo naprawdę wiadomo, tutaj turystyka jeszcze rozkwitła, zanim powstała tak naprawdę ta wieża murowana. Przed murowaną wieżą jeszcze była drewniana wieża, także no turystyka kwitła. Przed tą drewnianą także ludzie tutaj śmigali, ale no zobaczycie dokąd tak naprawdę. Idę te miejsca wam pokażę i myślę, że może jakiś tam historia zatoczy krąg. Na czas remontowanej wieży odwiedzimy te miejsca, gdzie ludzie kiedyś po prostu odwiedzali, gdy nie było wieży, odwiedzali Wielką Sowę. Także idziemy. Pogoda jest piękna, jesienna, także będzie spoko. Słuchajcie, byłem na Wielkiej Sowie, ale jest tak głośno, bo remontują wieżę, że nic za bardzo nie mogę powiedzieć, bo nie byłoby mnie słychać i musiałem zejść troszeczkę poniżej. Ale już mówię, co tam chciałem pokazać. No, drewniana wieża stała po prostu przed tą, y, którą obecnie można zobaczyć. Ona powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku.
No to przyczyniło się do rozwoju też tutaj turystyki. Yy, otwarcie wieży było bardzo huczne, dużo turystów przychodziło. Yy, co jeszcze? Stała taka wiatka pod tą wieżą, yy, wcześniej dla robotników na czas budowy, potem przerobiono ją dla turystów, żeby mogli z niej korzystać. No wiadomo, wieża troszeczkę wymagała remontów i w tysiąc dziewięćset czwartym po prostu zakończyła się, że tak powiem, era tej wieży i w tysiąc dziewięćset piątym zaczęto budować obecną i w tysiąc dziewięćset szóstym otwarto tą, którą teraz widzicie. I to jest symbol ówczesnych Gór Sowich, tamta wieża murowana i obecnie też jest symbolem Gór Sowich. A co można powiedzieć o drewnianej? No była na takiej podmurówce dwumetrowej i sama wieża miała osiemnaście metrów, konstrukcja drewniana, także nie była, nie była taka mała. A zgodę w ogóle na budowę tych wież wydał kto? Hrabia Magnis z Bożkowa. Pałac w Bożkowie pewnie kojarzycie. On chyba był odpowiedzialny głównie za rolnictwo w tamtych czasach. Także to były jego tereny i, i on pozwolił wybudować tą wieżę. To jeszcze taki akcent, słupeczków pełno. Eee, gdzie ta wieża stała drewniana? Mniej więcej jak wejdziecie od szlaku z Walimia na Wielką Sowę i będziecie chcieli pójść w... Przepraszam, odwrotnie. Jak wejdziecie ze szlaku na przykład z schroniska Orzeł do góry na Wielką Sowę i będziecie chcieli zejść w lewo szlakiem na Przełęcz Walimską, to ona była tak dosłownie pomiędzy, pomiędzy tymi dwoma zejściami. Pierwsza wiatka po lewej stronie, jak wejdziecie od schroniska Orzeł na Wielką Sowę, to mniej więcej w tamtym miejscu yy, pierwsza drewniana wieża znajdowała się. Jestem troszeczkę poniżej szczytu, przynajmniej nie wieje. No i gdzie jestem? Już wam pokazuję. Strzyżna, czyli Popelstein. Widać za mną? Widać. Yy, zanim pojawiły się wieże widokowe, widokowe na Wielkiej Sowie, tak jak wspominałem, turystyka już tutaj żyła. I to był y, też główny cel turystów, którzy odwiedzali Wielką Sowę. Yy, Popelstein, czyli taka skałka, mm, punkt widokowy, skąd w ogóle podziwiano widok. Wcześniej nie było to tak wszystko zarośnięte, także naprawdę widok, teraz jak tak przez drzewa się popatrzy, ładnie Karkonosze widać. A wtedy naprawdę musiało być ładnie. Są też z, fotografie historyczne z tego miejsca, także w linku, w linku, w opisie na dole będzie link, także klikajcie to.
No, skała o mało nie przestała istnieć, bo kiedy chciano wybudować wieżę na Wielkiej Sowie, tą murowaną, pomyślano, że z niej po prostu będzie budulcem do wieży, ale na szczęście nie udało się zrealizować tego pomysłu i skała się uchowała. To jest taka jedyna większa skałka w okolicy szczytu Wielkiej Sowy. A jeszcze coś Wam pokażę, tylko wejdziemy do góry. Po wybudowaniu wieży tej murowanej, no i jak też drewnianej, to miejsce trochę straciło na znaczeniu w turystyce, bo wszyscy zamiast tutaj na skałkę woleli iść na wieżę widokową, no to jest wiadome. Uwaga, żebym nie spadł. Ale żeby też pamiętać o tym miejscu, takim pierwszym punkcie widokowym, yy, no, na, na, na Wielkiej Sowie, yy, w latach trzydziestych wstawiono tutaj pamiątkową tablicę poświęconą przewodniczącemu Federacji Towarzystw Górskich na Sowie, Wilhelm Kordanke, chyba pan się nazywał. No i zaraz wam pokażę miejsce po tej miejsce, gdzie ta tabliczka była wstawiona, bo tabliczki oczywiście nie ma. Być może ktoś sobie ją wziął, a być może gdzieś tutaj leży i trzeba ją odszukać. A co jeszcze myślę? Może tak jak wspominałem, historia zatoczy koło na czas remontu, remontu wieży. Tak naprawdę teraz jesteśmy bez wieży. Ym, może z powrotem to miejsce stanie się popularne wśród turystów, tak jak to było kiedyś, sto lat temu, ponad sto lat temu. No i kręcę się dalej w okolicach szczytu Wielkiej Sowy i mam kolejne miejsce do pokazania. Ciekawe czy nieciekawe, może troszeczkę mroczne. Kolejna alternatywa na spacer, nie tylko na wieżę. Bo po drodze tutaj nie wiem, czy będzie widać. Oczywiście mamy słupków granicznych sporo, bo tutaj nie jestem ekspertem, ale no tutaj stykały się ziemie y, hrabi Hochbergów na pewno, y, Stilfriedów, Sandreckich, Sandrackich, nie wiem jak to się wymawia, później Magnisa, y, hrabiego Magnisa od chyba tysiąc osiemset dziesiątego roku, także takich słupków tutaj możecie znaleźć. Znaleźć. No trzeba mieć szczęście albo wiedzieć, gdzie szukać i znajdziecie sporo. Dla mnie to też są takie fajne, ciekawe e, pamiąteczki. tysiąc siedemset sześćdziesiąty czwarty rok, także już trochę ten słupek ma. I no i co? I troszeczkę miejsce takie trochę pełne mroku, bo kiedyś, kiedyś stała się tutaj tragedia, ale opowiem zaraz o tym miejscu więcej. Nie wiem, czy będzie widać za mną, ale tutaj jest krzyż nieopodal szczytu Wielkiej Sowy, a o tym krzyżu już nawijam, co tutaj się stało.
Już mówię o tym krzyżu. No, takie miejsce trochę zapomniane, trochę na uboczu. Może to i też dobrze, bo nie wszyscy tutaj zaglądają, a ten kto ma, to zajrzy. No, w tym miejscu prawdopodobnie kiedyś były no, spore mokradła. No i według przekazów w tym miejscu właśnie w mokradłach utonęło dziecko. Doszło do tragedii prawdopodobnie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku, w okolicach maja, i no, zwłoki dziecka odnaleziono po ponad roku praktycznie, tutaj przez przypadek, i na pamiątkę tej tragedii postawiono w tym, w tym miejscu krzyż. Prawdopodobnie ojciec chłopca, który tutaj zginął, postawił ten krzyż, a mieszkali oni w Walimiu. To, co tutaj widzicie pod spodem, to jest dolna część krzyża. On był kiedyś wyższy, ale po prostu chyba został złamany i no, ta część dolna została tutaj położona. Co do tablicy, to po prostu udało się ją odszyfrować. Ktoś kiedyś tutaj ją ładnie odczytał i przetłumaczył, także już mogę Wam odczytać przetłumaczone, wspomogę się tutaj tekstem to, co tutaj jest napisane na tablicy, przetłumaczone, i jest to następujące. Tu swą przedwczesną śmierć znalazł Karl Benjamin Grieger, czteroletni syn C, czy nie wiem, no imię po prostu, Griegera z Friedrichsdorf, czyli to jest obecnie część Walimia, który zmarł dwudziestego maja tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku i którego zwłoki odnaleziono siedemnastego czerwca tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku. Jemu ten krzyż jest dedykowany. Walim, dziewiętnastego września tysiąc osiemset pięćdziesiąty ósmy rok. Po drodze na Wielką Sowę z, od strony Przełęczy Walimskiej, powiedzmy, już niedaleko przed szczytem, szlak Wam pewnie znany, jak widzicie tutaj, było takie miejsce, gdzie stykały się trzy granice właścicieli ziemskich tutaj. Wcześniej o nich mówiłem. Hochbergowie, Sandreccy, Stillfried, rodzina, także w tym miejscu ich ziemie, powiedzmy, stykały się. Był taki trójstyk i tutaj postawiono kamień graniczny. Pański kamień, trójpański kamień. Pewnie znacie ten w Górach Suchych. Ostatnio był niestety zdewastowany, za co bym udusił, ale, ale na szczęście już stoi na swoim miejscu. I w tym miejscu było podobnie. Na tym kamieniu była chyba data tysiąc osiemset szósty bądź tysiąc osiemset czwarty.
I stał gdzieś mniej więcej w tym miejscu. W latach sześćdziesiątych jeszcze był dobrze widoczny. No w latach dwa tysiące szczątki już jego były, a teraz obecnie nie ma po nim śladu. Być może jak ktoś ma ochotę, no nie wiem, czy ktoś kamień z lasu wyniósł. Być może gdzieś tutaj leży i ktoś te szczątki tego kamienia odnajdzie, będzie miał czas. To by było fajnie. A obecnie to jest, tak samo granice zostały zachowane, trójstyk granicy powiatu wałbrzyskiego, kłodzkiego i dzierżoniowskiego. Także myślę, <laughs> czemu by nie wykorzystać tego pomysłu i jakiś symboliczny też kamień graniczny postawić w tym miejscu. Zawsze to jakiś miły akcent. A gdzie, gdzie są szczątki obecnego, nie wiadomo. No tutaj mamy jakiś słupeczek, także być może stał w tym miejscu, bo to jest mała y, kupka kamieni. Być może tutaj jest jakiś kamień za mną. Tak jak pokazywałem, tutaj jeszcze jest jeden kamień, jakaś podstawa. Być może znajdował się na tym kamieniu. Gdzie jest? No niestety nie wiadomo. A teraz podejdziemy tu po drugiej stronie dosłownie drogi. Znane wam miejsce, takie ruinki, jak podchodzicie na Wielką Sowę. To było y, wojskowe schronisko turystyczne. Zaraz coś o nim powiem, ale miejsce wam dość znane. Za moimi plecami dobrze znane wam miejsce. Częste miejsce odpoczynku i ognisk po drodze na Wielką Sowę. Ja już wam mówię, co tutaj było dokładnie. To było najwyżej położone najbliżej szczytu schronisko górskie w Górach Sowich. Tak zwany narciarski schron wojskowy, zbudowany przez wojsko, ale współfinansowany też przez prywatnych, cywilnych darczyńców, dlatego ten, ten schron, te schronisko służyło tak samo żołnierzom tutaj, którzy przebywali w górach, no i turystom, którzy odwiedzali po prostu te pasmo w drodze na Wielką Sowę, również mogli tutaj sobie zajrzeć, ogrzać się i coś zjeść. Schronisko było już gotowe pod koniec roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego, ale oficjalne otwarcie nastąpiło w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. W latach trzydziestych przebudowano je już na murowane. W tym czasie no, zmieniło kilku właścicieli, miało te schronisko. Tak samo kilka nazw. Do czterdziestego piątego roku jeszcze jako tako funkcjonowało. Po czterdziestym piątym roku uległo zniszczeniu. I zostało tyle, co widać dzisiaj po tym schronisku, a część też y, po prostu kamieni i murów z tego y, budynku zostało wykorzystane jako budulec y, drogi, tej drogi, na którą chodzicie, y, po której chodzicie na Wielką Sowę.
Warto też rzucić okiem na skanowanie terenu, jak jesteś taki, jak jesteście w takich miejscach, bo zawsze coś można znaleźć. Ja znalazłem na przykład, nie wiedziałem o niej, studnię powyżej tego schroniska, o którym opowiadałem. No dosyć jest y, głęboka i ciemna i nic nie widać, także za dużo nie powiem, no ale studnia była, wodę mieli w tym schronisku, także takie miejsce też się udało znaleźć. To jesteśmy prawie na szczycie Wielkiej Sowy, no i na szczycie studnia, także to też świadczy, ile wody w sobie ma ta góra. Oczywiście też na zboczach Wielkiej i Małej Sowy, po prostu w Górach Sowich, dużo występowało kopalni, ale to już temat nie taką, nie na taką, że tak powiem, przystępną turystykę, także odnotuję ten fakt, że są kopalnie, ale to tylko już powiedzmy dla koneserów i dla takich ogarniętych turystów. Ale jeżeli chcesz przyjść zobaczyć miejsce po tej kopalni, no to śmiało. Myślę, że jak wiesz gdzie szukać i wprawny jesteś w terenie, to nie ma problemu, żebyś odszukał te kopalnie na, na masywie Wielkiej Sowy. Oczywiście dużo badaczy pociąga temat kopalni do tematu Riese na Wielkiej Sowie, no i oczywiście mają prawo, no kto wie. Nie mnie to oceniać. Jeżeli ktoś szuka i bada, to fajnie, że to robi.
Szedłem tak troszeczkę tutaj bez przekonania, oczywiście nie po drodze, ale dla Was po drodze. Yy, jestem gdzie? Jestem na Małej Sowie. A dlaczego tu jestem? Bo pierwsza wieża widokowa w ogóle, jaka powstała tutaj na, w paśmie no, Gór Sowich, na szczytach tu Gór Sowich, była na Małej Sowie. Nie wiem, czy widać, ale właśnie jestem na Małej Sowie. Ale tak, to była przerobiona wieża triangulacyjna, o ile dobrze mówię, czyli wieża do pomiarów. Została ona po prostu przerobiona za zgodą na wieżę widokową w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym została już tak bardziej troszeczkę rozbudowana i była wiatka dla turystów. I w... jakoś to funkcjonowało, póki nie było wieży nowej na Wielkiej Sowie. Miała się dobrze, ale jak powstała ta, wiadomo, większa wieża na większej górze, to wszyscy tam y, chodzili, pomijając tą wieżę, no bo była mniej atrakcyjna.
I po prostu sama z siebie uległa zniszczeniu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim chyba. No i myślałem, że nie będzie żadnych, żadnych śladów po tym miejscu, no bo drewniana wieża tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi przestała istnieć. Mówię, nic nie będzie. A jestem miło zaskoczony, bo jakiś ślad i dowód, y, na miejsce po tej wieży został. Jesteśmy na Małej Sowie, przypominam. Jestem zad-, zadowolony w ogóle, że tutaj podszedłem, bo myślałem, że nic nie nagram, a jednak coś jest i fajnie, że ten fakt odznaczymy. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze, ale, ale no wieża była najprawdopodobniej, wszystko na to wskazuje w tym miejscu, w miejsce tej wieży triangulacyjnej, czyli wieży do pomiarów. Za bardzo się na geodezji nie znam także, ale to wszystko na to wskazuje, że mamy jeszcze słupek pomiarowy. Także w tym miejscu była pierwsza wieża, nie wiem czy w Górach Sowich, ale na pewno tutaj na paśmie szczytów Gór Sowich ona się tutaj znajdowała. Jeszcze został jakiś po niej ślad, także miły, miły akcent. Myślałem, że nic nie będzie widać. Tutaj jeszcze była, jak wspominałem, albo nie wspominałem, wiatka dla turystów, ławeczki, no ale potem nie ma śladu. Dookoła jest takie wypłaszczenie i są powiedzmy jakieś co kawałek jakieś dziury w ziemi. Być może właśnie tutaj stała wiatka i były wkopane ławeczki. Dotarliśmy do końca naszej wycieczki po Wielkiej Sowie, po szczycie Wielkiej Sowy, bo my, tak jak wspominałem na początku filmu, sama Wielka Sowa jeszcze kryje dookoła siebie wiele, wiele tajemnic, także pewnie to odkryjemy. Ale jeżeli tęsknicie za Wielką Sową, za wieżą, to musicie poczekać. A ja starałem się pokazać wam, starałem się pokazać wam, e, jakieś tam fajne miejsca przy szczycie, takie dość zapomniane, gdzie można pochodzić też. No i po prostu po, poodwiedzać te miejsca. Mam nadzieję, że to zainspiruje was też do ruszenia się troszeczkę z domu. Każdy chyba lubi tam okoliczni mieszkańcy i turyści. Yy, no lubimy Wielką Sowę, bo to jest największa góra w naszej okolicy. Sam bardzo mam sentyment, wiadomo. Także no widzieliście, ile jeszcze też jest takich fajnych miejsc poza samą, samą wieżą. Także nie tylko wieża. Uzbrojmy się w cierpliwość. Wieża będzie niedługo czynna. Niedługo, no jak skończą remont, bo remont jej się należał. A na razie, na razie tyle, co mogę wam pokazać i tyle możemy zwiedzić oprócz wieży. Mam nadzieję, że te miejsca też jak tam będziecie śmigać, to uszanujecie, szanujcie te miejsca, bo to są też takie perełki historii. No i tyle. Ja już uciekam do, do samochodu. Fajnie się podreptało w taki jesienny dzień. Przejrzystość była ani, no, umiarkowana. Nie była zła, nie była dobra. Mam nadzieję, że troszeczkę teraz więcej filmów powrzucam.
Jesień, więcej czasu, mniej wszystkich liści, krzaków i tak dalej, także łatwiej będzie wejść gdziekolwiek. No i tyle. Widzimy się w następnym filmie, ale gdzie to będzie, to nie wiem. Jeszcze raz na koniec widoki. I trzymajcie się. No i przypominam też o czytaniu opisu, bo tam są linki do zdjęć historycznych. Nie zawsze są zdjęcia historyczne z tych miejsc, w których jesteśmy, ale coś tam zawsze może się trafić, także zaglądajcie tam. A to tyle dzisiaj z mojej strony i do zobaczenia następnym razem. Cześć.